Chyba jeden z najważniejszych dzwonków alarmowych, jaki mamy, że tak powiem, w naszym, w naszym arsenale, że tak powiem, diagnostycznym, tak zwany objaw pośladka. Mamy u pacjenta silny, stały ból praktycznie bez przyczyny w okolicy pośladka. Już taka informacja sugeruje, że patologia nie jest mechaniczna. Zgadza się? Jeśli jeszcze dodatkowo pacjent powie, że ten ból jest niezmienny, a stale się pogarszający, to sytuacja się jeszcze bardziej komplikuje. Badamy tego pacjenta i pojawia się sytuacja taka, że co badamy jako pierwszy test w badaniu stawu biodrowego? Test S L R. I niezajęta strona, pacjent ma dziewięćdziesiąt stopni. Ale po stronie zajętej S L R jest ograniczony. No i chytrze moglibyśmy sobie jakby tutaj wydedukować, że mamy ból w okolicy stawu biodrowego, mamy test S L R ograniczony, zgięcie jest ograniczone i bolesne, no to wypisz, wymaluj problem dyskowy. Ale jeśli to skorelujemy ze zgięciem, to w normalnych warunkach, powiedzmy zgięcie w stawie biodrowym ile może mieć? Ze sto czterdzieści przyjąłem. To po niezajętej stronie mamy sto czterdzieści stopni, ale po zajętej stronie, uwaga, mamy ograniczenie jeszcze większe. Mamy ograniczenie aż pięćdziesiąt stopni. Czyli oznacza to, że to ograniczenie S L R, które tutaj Państwo widzieliście, jest związane z ograniczeniem w stawie biodrowym. Ale teraz pytanie, czy w stawie biodrowym? Jeśli to ograniczenie, bo pamiętamy wzorzec torebkowy, najbardziej ograniczona rotacja wewnętrzna i zgięcie, to jeśli by to ograniczenie było związane ze stawem biodrowym, to mielibyśmy w badaniu co? Wzorzec torebkowy. Ale jeśli przy takiej kombinacji nie mamy wzorca torebkowego, to możemy to opisać jako triadę. S L R jest ograniczone. Zgięcie w biodrze jest bardziej ograniczone matematycznie. S L R jest ograniczone dwadzieścia stopni, zgięcie w biodrze ograniczone jest pięćdziesiąt stopni. Czyli zgięcie w biodrze jest bardziej ograniczone niż S L R. I uwaga, za ograniczenie zgięcia biodra nie jest odpowiedzialny wzorzec torebkowy, czyli nie jest to proces w stawie. Czyli nie mamy wzorca torebkowego w stawie biodrowym, ale wzorzec pozatorebkowy.
To taka triada oznacza, że mamy do czynienia z jakąś poważną patologią w okolicy stawu biodrowego. Oznacza to tylko dla nas, że w tym momencie musimy co zrobić? Pacjenta dalej zdiagnozować. Szukać poważnej patologii. Taką poważną patologią jest na przykład osteomielitis, bakteryjne zapalenie stawu przebiodrowego, bakteryjne zapalenie kaletki podpośladkowej, bakteryjne zapalenie kaletki kulszowej, nowotwór kości biodrowej, nowotwór kości udowej, czy złamanie kości krzyżowej, ale wtedy będziemy mieli objaw pośladka po obydwu stronach.